Witam wszystkich serdecznie w firmie Auto Import Nieporęt. Dzisiaj nagrywamy taki cały dzień, czyli taki vlog, można powiedzieć, z autohandlu. Zobaczycie, jak to u mnie wygląda w mojej firmie. E, dzisiaj sporo pracy, także nie ma co czekać. Zaczynamy, słuchajcie, nagrywanie. E, mikrofon mam już podpięty, także mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze słychać. E, co dzisiaj będziemy, słuchajcie, robić? Widzicie, ubrałem się dzisiaj pod kolor mojego prywatnego wozu, czyli Laser Blue. E, dzisiaj mamy sporo pracy e, takiej lawetowej, bym to nazwał. E, Zawożę dzisiaj, słuchajcie, samochód do Wolceru. Zawożę to mam to bardzo ładne Audi A cztery. Mógłbym nim jechać na kołach, ale zawożę, bo z Wolceru odbieram znów jeszcze jeden samochód. Zawożę go do, na reklamację. Ktoś coś naprawiał. Zawozimy na reklamację, to wam wszystko powiem przy tamtym samochodzie. A będziemy zawozić, słuchajcie, do Wolceru na serwis olejowo-filtrowy Audi A cztery w przepięknej konfiguracji. Jest to wersja Quattro z bardzo dobrze wyposażonym wnętrzem, tak to bym nazwał. S-Line, wewnętrzny i zewnętrzny, trzystrefowy klimatronik. Zresztą o tym samochodzie nagram oddzielny filmik. I w ogóle mam pomysł, żeby zestawić, słuchajcie, A cztery z V sześćdziesiąt, bo to jest właśnie ten sam segment. Tak jak widzicie, już przyjechała dostawa. Dzisiaj dostawa jednej sztuki X T sześćdziesiąt, T sześć kupionej właśnie w Niemczech. Nie jest auto kupione na zamówienie, jest u nas dostępne normalnie w przedsprzedaży, także za chwilkę o niej coś Wam powiem. Za chwilkę zobaczycie, jak będziemy ją ściągać. Właśnie przyjechała dostawa. Wczoraj widzieliście w rolkach Priusa, który też do nas przyjechał prosto z Włoch i też samochód jest u nas dostępny w przedsprzedaży. X T sześćdziesiąt, tą co widzicie, odbiera klient w piątek i odbierają też, znaczy nie w piątek, tylko w sobotę, i odbierają też B M W serii trzy. Zaraz zobaczymy sobie prosto z lawety X T sześćdziesiąt, która przyjechała. Bardzo fajna wersja T sześć z bogato konfi-, bogata konfiguracja i bardzo mały przebieg, pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Tam muszę posprawdzać, czy jest wszystko ok. Także na chwilkę się rozłączamy i w, widzimy się później. Załadunek zobaczycie. Dzisiaj mówię, będę ładował A cztery, także za chwilkę wszystko po kolei ponagrywamy. No i fura rozładowana, szybki rozładunek, tutaj naprawdę sprawnie chłopaki podziałali, we dwóch przyjechali, podwójna obsada. X T sześćdziesiąt, T sześć, tu się pomyliłem, nie pięćdziesiąt cztery, tylko pięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. T sześć, czysta benzyna, czyli mamy kompresor i turbosprężarkę, trzysta dziesięć koni, wersja europejska. E, tak auto wygląda, no niestety wygląda na razie mało okazale, bo jest brudne, niestety auta, które przyjeżdżają z centrum logistycznego z Chorzowa, tak wyglądają, słuchajcie, no po prostu jakieś bagno tam jest, jakieś błoto i te auta po prostu są bardzo ubrudzone, ale przed oczywiście przeglądem technicznym, bo muszę auto zawieźć na przegląd techniczny, zrobimy, słuchajcie, mycie, umyjemy, żeby ten samochód ładnie się prezentował na przeglądzie technicznym. Także tak się prezentuje auto, które świeżo do nas przyjechało. Ono jest dostępne u nas w ofercie, a ja, słuchajcie, wsiadam w A cztery i ładuję ją na lawetę i dzisiaj ją zawozimy, słuchajcie, do Wolceru na serwis. Klient ją dostanie w przyszłym tygodniu, bo jest zamówiona z dostawą door to door do domu. Bardzo fajna wersja na Matrixach, słuchajcie, w pełnym pakiecie S-Line. Zobaczcie, jak ten samochód wygląda w środku. Tak się prezentuje. Mamy aktywny tempomat, mamy klimatronik trzystrefowy, niski przebieg siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Robimy tutaj serwis olejowo-filtrowy, bo już jest czas, żeby to zrobić, także zawozimy, słuchajcie, do Wolceru i w Wolcerze się widzimy, albo może w lawecie coś jeszcze ponagrywamy. Także działamy. Audi zapakowane, oczywiście reklama musi być. Po tym można generalnie poznać, jak jedzie auto laweta z Auto Import Nieporęt, że są założone zasłonki tablic rejestracyjnych z naszym logo. E, czy ja jadę, czy często tak naprawdę Grzesiek jeździ, bo Grzesiek realizuje dostawę door to door, ja się tutaj kręcę, jak wiecie, nie mam właśnie pomocnika, no to lawetą mi jest najłatwiej, nie muszę wtedy nikogo prosić, żeby ze mną wracał. Tu akurat mam auto na wymianę, ale ten samochód zawożę parę kilometrów dalej na reklamację. Zresztą o tym się dowiecie w kolejnym wejściu, także wsiadamy, słuchajcie, do bokserka i jedziemy do Wołomina, do firmy Wolcer. Audi, widzicie, zostawiam na serwis, a odbieramy V siedemdziesiąt, która jedzie na reklamację. A odbieramy, co było naprawiane, już Wam pokazuję. Potencjometr. Tutaj, słuchajcie, Wolcer naprawiał potencjometr. Zaraz zresztą wrzucę filmik, jak to nie działało. Nie działa. Nie działa to potencjometr i to będziemy naprawiać. Miejmy nadzieję, że po naprawie będzie działało. Tu macie potencjometr dmuchawy, teraz działa wszystko. Taka standardowa usterka w tych starych wołowinach. Auto zawozimy, słuchajcie, do Tłuszcza na naprawę reklamacyjną. Była naprawiana skrzynia biegów w tym samochodzie w Tłuszczu u specjalisty. Zresztą o tym za chwilkę się dowiecie. To już pogadamy w lawecie. A ja ładuję, słuchajcie, V siedemdziesiąt. No i jeszcze dzisiaj w Wolcerze będę. Tutaj bardzo ładny, zobaczcie, Amerykaniec stoi. Jeszcze będę w Wolcerze, bo odbieram swoją Erkę malinową, która była na serwisie olejowym. Także jedziemy do Tłuszcza, zawozimy, zostawiamy samochód tak naprawdę na reklamacji i wracamy z powrotem do Wołomina. Czekajcie, muszę trochę dojechać. O, Jest gitara, spinam pasami i lecimy dalej. No, słuchajcie, z auto zapakowane, jedziemy do Tłuszcza. Jest niedaleko stąd, fryzura mi się zwierzbiła. Wyjadę tutaj z Volceru i już Wam mówię, o co chodzi tutaj z reklamacją V siedemdziesiąt. To kolejny przykład, że po prostu no, przy starych samochodach jest zawsze tyle niewiadomych, że ja po prostu tych starszych samochodów już niestety, ale chciałbym unikać właśnie z takich powodów jak tutaj, czyli auto jest u mnie już, powiem Wam szczerze, no nie wiem, z dwa miesiące, dwa miesiące z nim nazwijmy to walczę. Już jakaś kasa wjechała, bo polakierowaliśmy ten samochód, już miało być wszystko ok, ale podczas jazdy lakiernik to zauważył i ja to zauważyłem. Musiałem przerwać na chwilkę, już jesteśmy w drodze do Tłuszcza, bo miałem bardzo ważny telefon. Słuchajcie, jeżeli chodzi o V siedemdziesiąt, to tak jak wyjeżdżając z Volceru powiedziałem, że już bym chciał uniknąć tego typu samochodów i to jest właśnie najlepszy tego przykład. I sobie mówię, że jak takie auto się pojawia, że po co mi to, po co mam kupować do odsprzedania tego typu samochód starszy, bo to jest samochód z dwa tysiące czwartego roku, czyli dwudziesto, tak, dobrze mówię, dwudziesto, tak, jednoletni, więc no i, i zawsze popełniam ten błąd, że po prostu się, wiecie, kieruję tym, że lubię te auta po prostu. Auto z fenomenalną historią, jeden właściciel od nowości, bardzo mały przebieg, dwieście dwadzieścia tysięcy kilometrów. No i dużo takich pierdółek do zrobienia. Poprawiliśmy lakier, miały być tylko dwa elementy lakierowane, zostały polakierowane łącznie osiem, żeby się nie różnił, słuchajcie, odcień. Teraz ten samochód wygląda nie tak, jak powinien wyglądać, bo wygląda za dobrze jak na e, tyluletni samochód. E, tak jak widzicie, naprawiliśmy potencjometr, no i była jedna wada, która mi się po prostu nie podobała e, i dlatego samochód był w tłuszczu, wylądował na naprawie skrzyni biegów. Jaka to była wada? Ano taka wada, że za, nie za każdym razem, ale czasami wypadał nam bieg nu-, numer trzy, czyli coś tak jakby ze skrzynią biegów. To jest skrzynia manualna dwa i pół turbo. No i taki objaw był, że kiedyś, wiecie, współpracowałem tutaj z mechanikiem, który właśnie w tłuszczu naprawia skrzynię biegów. Kiedyś naprawiał mi bardzo dużo skrzyń w Toyotach. W Toyotach była taka wada skrzyń biegów w jeden osiem, że wyły łożyska i on nam te skrzynie po prostu naprawiał. Zadzwoniłem, mówi, dobra, nie ma problemu, jak wypada trzeci bieg, przyjedź, rozbierzemy skrzynię, wymienimy tryby, te, które są odpowiedzialne za ten bieg. Pamiętaj, że jeszcze piątkę trzeba będzie sprawdzić, bo tak jakby chyba pracują na tych samych zębach, nie wiem, generalnie. No i to ogarniemy. No i słuchajcie, i auto zawiozłem, postało ponad tydzień, zostało zrobione, skrzynia bardzo tak, nie wiem jak to nazwać, tam jest w ogóle lewarek typu Spaceball, znawcy Volvo wiedzą, co to jest. Skrzynia po naprawie, lewarek pracuje dużo bardziej ciasno. No i odebrałem samochód i faktycznie na, przy wolnym przyspieszaniu Problemu z wypadaniem trójki nie było. No ale jak zacząłem testować ten samochód i de facto jechałem do Wolceru tym samochodem, to wtedy zacząłem testować tak poważnie, czyli wiecie, mocniej zacząć przyspieszać, bardziej dynamicznie, no to niestety trzy razy mi się zdarzyło ponownie, że ten bieg wypadł. No a jak już wydałem ponad dwa tysiące złotych, a tu, co wiecie, przy samochodzie za dwadzieścia tysięcy to jest duża kwota, nie powiem ile jeszcze rzeczy w tym aucie zrobiliśmy, bo mechanicznie też on jest ogarnięty, poduszki silnika wymienione, serwis olejowo-filtrowy zrobiony, jakieś tam, no wszystko co było do zrobienia zostało zrobione wcześniej. Eee, no skrzyń, powiem Wam szczerze, jest bardzo mało firm, które naprawiają skrzynie, czyli rozbierają manuale, je naprawiają, każdy by chciał wymienić na używaną. Fajnie, można wymienić na używaną, ja nic nie mam przeciwko, ale coraz ciężej znaleźć, słuchajcie, skrzynię do takiego auta używaną, więc ja jednak przy takich samochodach jestem zdania, że powinno się je naprawiać, jeżeli jest taka możliwość. No i tutaj chciałem to zrobić tak jak należy, tak? Czyli nie chciałem auta sprzedać z usterką wypadania raz na jakiś czas e, trzeciego biegu, e, tylko chciałem to po prostu naprawić. No ale jak widzicie, e, wiozę jeszcze raz, bo nie podoba mi się ta po prostu naprawa, więc wiozę e, na naprawę, nazwijmy to reklamacyjną. I takie rzeczy też się, słuchajcie, zdarzają. E, no i mam nadzieję, że będzie tutaj już po tej drugiej naprawie, nazwijmy to, będzie wszystko ok. Ile mnie to będzie kosztowało po, na, po raz drugi, nie wiem. Wiem, jak to się kończy u mechaników z mojego doświadczenia. Nigdy nie jest, słuchajcie, wina mechanika, to zawsze jest wina e, jakiejś dodatkowej części, którą po prostu można było wymienić, ale ktoś zapomniał i powinno się ją wymienić. Taka stara, wiecie, zdarta płyta. E, ja to wiem, bo po prostu z mechanikami współpracuję bardzo, bardzo długo. Jak będzie tutaj, nie wiem. Mam nadzieję, że tak nie będzie. A dzisiaj przed nami to jeszcze nie koniec. Wracamy do Wolceru, odbierzemy malinkę, moją V siedemdziesiąt R. E, tam tylko zrobiliśmy serwis, także olejowo-filtrowe takie przejrzenie, a i siłowniki klapy wymienialiśmy. To się dowiecie, jak dojedziemy do Wolceru, będę odbierał samochód, także widzimy się ponownie w Wolcerze, a potem jak dojedziemy na plac, jeszcze jest plan dzisiaj, żeby zrobić przegląd w X C sześćdziesiąt, która przyjechała i coś jeszcze mamy do zrobienia. A, i chciałem jeszcze ustawić zbieżność w kolejnej X C sześćdziesiąt, bo klient odbiera w sobotę, a tam jest delikatnie krzywo kierownica, a ja wiecie z moich rolek i relacji, że ja tego po prostu nie lubię. Także taki plan jest jeszcze na dziś. Także jedziemy dalej z dniem. No i dojechaliśmy ponownie do Wolceru i odbieramy malinkę, która stoi i czeka na swojego pana, mój prywatny samochód, kolejna R K prywatna. No i co, przygotowana do sezonu. Będzie jechała pewnie na zlot Volvo w tym roku, także olej wymieniony raz do roku zmieniam. Robię może z tysiąc kilometrów tym samochodem. Kojarzycie ją na pewno ze wszystkich filmów, które u mnie są nagrywane. Zawsze się dumnie, dumnie, że tak powiem, stoi i, i pokazuje. Także chwilkę zrobimy tylko wpis w książkę serwisową, olej, filtry i siłowniki klapy bagażnika były zmieniane, bo już niestety opadały. Zaraz sprawdzę, czy chłopaki nie zapomnieli.
No i malinka zapakowana. Oczywiście reklama wrzucona, siłowniki zmienione, olej z filtrami zmieniony. Słuchajcie, przejechałem tym autem dokładnie dziewięćset kilometrów, nawet nie tysiąc. Także jedziemy na plac i może podsumujemy dzisiejszy dzień. Tak jak widzicie, pracy jest co niemiara. Ja dostałem telefon, słuchajcie, że są już zrobione zegary, które oddałem do naprawy od Audi T T, także wsiadamy w V siedemdziesiąt, bo przy okazji przejadę się, zobaczę, czy jest wszystko ok, bo auto wczoraj odkupiłem, a jeszcze w sumie nie jeździłem nawet tym samochodem. Taki byłem pewny, jak go odkupywałem, bo sam go przecież sprowadzałem. E, więc e, wsiadamy w V siedemdziesiąt, przy okazji się przejedziemy, sprawdzimy, czy jest wszystko w porządku i jedziemy odebrać zegary e, po naprawie do Audi T T. No i zegary odebrane, zrobione. Co robiliśmy, słuchajcie, w tych zegarach, to już Wam odkładam, pokazuję. Wymienialiśmy ten środkowy F I S. To są stare zegary z Audi T T. No i te wyświetlacze niestety się rozlewają, tam już ten wyświetlacz po prostu no, był ledwo czytelny, także żadna modyfikacja tutaj, słuchajcie, tego licznika, tylko sam F I S został wymieniony. Chciałem zamontować tutaj kolorowe, ale podobno do tych starych się nie da. Mamy oczywiście roczną gwarancję, tutaj firma Elektropanel, jeżeli ktoś jest zainteresowany współpracą. Koszt, słuchajcie, to jest moja cena, nie wiem jaka jest cena regularna, może droższa. Ja zapłaciłem, słuchajcie, za wymianę tego, tego wyświetlacza trzysta pięćdziesiąt złotych. Ze wszystkim, nic mnie nie interesowało, to Elektropanel się mieści w Markach, czyli niedaleko mnie. Gorąco Wam polecam, bo dosyć szybko. Można poczekać na miejsce, aczkolwiek ja nie czekałem wczoraj, zostawiłem zegary, a dzisiaj odbieram. Także jadę, słuchajcie, prosto do Automixu, zawiozę zegary, a przy okazji testuję sobie V siedemdziesiąt, sprawdzam, czy jest wszystko ok i jest jak najbardziej wszystko ok, także lecimy dalej z dniem. No i na koniec dnia, słuchajcie, robimy przegląd X C sześćdziesiąt, już ją opłukałem, przywiozłem. Przegląd robimy, bo trzeba auto zarejestrować. Samochód przyjechał bez tablic, więc trzeba samochód zarejestrować. Od razu się auto, słuchajcie, wyczyszczone, prezentuje zupełnie inaczej. Też nadkola musiałem tutaj bardzo mocno wy-, wyczyścić. Tutaj auto ma poszerzenia, także jest przygotowane na bardzo duże felgi dwadzieścia dwa cale. No i ogólnie pierwsze wrażenie bardzo, bardzo ładne tego samochodu. Także robimy, słuchajcie, przegląd. No i podjedziemy jeszcze na, na plac. Nagram takie podsumowanie, co jeszcze dzisiaj się udało zrobić, bo oprócz tego, co widzieliście, to jeszcze udało się kupić dwa auta. Jakie samochody, to Wam wrzucę zdjęcia i coś o nich powiem. Także dzień się jeszcze nie kończy, chociaż już jest późnawo.
Czas na zakończenie dnia. Tak jak widzicie, wołowinki ustawione w rzędzie. Laweta dzisiaj naprawdę dobrze się spisała. Troszkę wołowinek i ogólnie samochodów przewiozła. No i co, robimy podsumowanie, jakie auta udało się kupić, słuchajcie, bo dzisiaj oprócz tego całego jeżdżenia i lawetowania, tak naprawdę dzisiaj pokazałem dzień handlarza, jakbym był tylko laweciarzem, kurde. No ale tak powiem Wam szczerze, jest mi wygodniej, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o właśnie transport samochodów, bo nie muszę, wiecie, nikogo z nikim jeździć, drugiego auta ciągnąć i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, robimy podsumowanie, szybkie, krótkie. Co udało się kupić? Udało się kupić Volvo V dziewięćdziesiąt T osiem w R-Designie. Teraz widzicie na przebitkach. Bardzo fajny egzemplarz z dwa tysiące dwudziestego roku, niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu na zamówienie klienta. I praktycznie nowe Audi A cztery czterdzieści T F S I Quattro z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Uwaga, rejestracja październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli fabryczna gwarancja jeszcze do października dwa tysiące dwudziestego piątego. czternaście tysięcy kilometrów przebiegu. Samochód jeszcze nie miał serwisu robionego pierwszego, no bo nie przekroczył trzydziestu tysięcy, a w Audi, pamiętajcie, interwał to jest dwa lata lub trzydzieści tysięcy. Też na zamówienie klientów auto praktycznie jak nowe z Meller, czyli z autoryzowanego dealera Audi, a Volvo generalnie kupione z, od dealera Bilia, czyli też autoryzowanego dealera Volvo. Do dogadania mamy, znaczy mamy dogadanego już i kupionego Mercedesa E-klasę, to też Wam wrzucę, to kupiliśmy bodajże w poniedziałek, to też zobaczycie. No i, że tak powiem, mamy rozmowy prowadzone na temat Volvo X C dziewięćdziesiąt w wersji T osiem, to Wam tylko wrzucę zdjęcie, bo naprawdę przekozacki egzemplarz, klient na razie się zastanawia. Najbogatsza konfiguracja, dziewiętnasty rok, także naprawdę dzieje się w ciągu dnia, wiecie, też odbieram mnóstwo telefonów, więc to nagrywanie dzisiaj no nie było takie pełne, pe-, pewnych rzeczy jeszcze Wam nie nagrałem, ale no tak wygląda generalnie dzień w Auto Import Nieporęt, tak wygląda dzień z e, handlarzem, tak, no czyli tak wygląda dzień w autohandlu. E, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał, e, czekam na Wasze komentarze. E, pamiętajcie, że komentarze zawsze zwiększają zasięgi. E, no i co? I tyle. Trzymajcie się, na razie widzimy się w kolejnych nagrywkach. Pozdro!